Witam. Szukając materiałów do filmu o zasilaczu laboratoryjnym, czy tam raczej warsztatowym, trafiłem na taką bym powiedział perełkę. Temat ten poruszałem już. Chodzi o budowanie przetwornika cyfrowo-analogowego <clears throat> na drabince rezystorowej. Tu mamy czasopismo z roku, jak widać, 95. Podpisał się pod tym magister inżynier. No i gdzie jest błąd? Jak ktoś nie oglądał wcześniejszych moich filmów, może nie do końca wiedzieć. Ja tu będę się wspomagał kalkulatorem. Taka drabinka wykonana nawet na rezystorach 1% osiągnie realną rozdzielczość rzędu 6-7 bitów. No jak użyje się tam jednej serii, tą drabinkę zrobi poprawnie, czyli rezystor na przykład 2R to są dwa połączone szeregowo R, aby były to po prostu jak najmniejszą miały tą tolerancję. Wtedy ta realna tolerancja z tego 1% zrobi się dużo lepsza. Będzie tam pewnie 0,1%. No ponoć można wyciągnąć nawet 8-10 bitów. Tu mamy 10 bitów. Czyli albo już jesteśmy na granicy, by ktoś pomyślał, albo jest to ewidentna bzdura. Otóż rok 95. Zobaczymy, co w spisie. No jest, patrz, opis w tekście. No musiałbym to niestety przeczytać, ale mogę wam od razu powiedzieć, że rezystory 1% w tamtych latach kosztowały majątek, więc to byłaby niezwykle droga konstrukcja. I tak się składa, że mniej więcej w tym okresie, bo to był rok 93, 4 mniej więcej, zdaje się do 7 to trwało. Moja konstrukcja Covoxa była sprzedawana przez jedno z firm, biuro informatyczno-wydawnicze, i obliczenia były proste.
Przetwornik cyfrowo-analogowy <clears throat> 8-bitowy wykonany w postaci scalaka był kilka razy tańszy od samych rezystorów 1%, które no, tu jest naprawdę sprawa ta dyskusyjna zapewnienia tej rozdzielczości, znaczy no, rozdzielczości, dokładności, precyzji, bo <clears throat> pamiętajcie jeszcze o jednej rzeczy. Jedna rzecz, jakie są te stosunki tych rezystancji tu, a druga stabilność tego. Czy na pewno, jeśli ustawimy według obliczenia taktu w kodzie tam tym binarnym jakąś wartość, to czy na pewno to się przełoży na takie wyliczone napięcie? Czy za godzinę to będzie dokładnie to samo? Rezystory mają jakąś tolerancję, którą zachowują w pewnym zakresie temperatur. I tu się robią schody. Kolejna rzecz, stabilność tego źródła napięcia zasilania. Tu tych błędów konstrukcyjnych jest dużo więcej. A tak, żeby usprawiedliwić tą konstrukcję, to mogę powiedzieć tyle, że no wtedy powiedzmy, no było problemem, no generalnie taki przetwornik 10-12-bitowy to już był spory wydatek. Tylko no naprawdę iluzją jest zrobienie tego na rezystorach. Kto chce, teraz te rezystory nie są drogie, 1% to w sumie kosztują prawie tyle, co 5%. W tamtych czasach 5% nie były tak łatwo dostępne, generalnie były 10%, na 1%, jak mówiłem, ogromny koszt. Inna rzecz, do której od razu mogę się przyczepić, to mamy tu LM350, tu mamy niby 3 ampery od 0 do 30 V. To sobie policzmy. Tu może jeszcze dodałbym, że w roku 95 miałem 22 lata, czyli byłem, no nie mógłbym być inżynierem, a wiedziałem, że to jest zła konstrukcja. Ja o tym wiedziałem, jak już miałem 16 lat, że to jest zła konstrukcja.
Po prostu miałem książkę o przetwornikach ACCA, sposobach pomiaru dokładności i tak dalej, dlatego no takie coś wzbudzało u mnie śmiech i dlatego ten Covox, który był produkowany, był na przetworniku scalonym. Oczywiście była dostępna też wersja budżetowa na rezystorach 5%, bo wtedy to było jedyne jakby takie najrozsądniejsze rozwiązanie. 10%, no to nie wiem ile, 4 bity bym wycisnął. No znowu 1%, no wiadomo, koszty. Te 5% było takim, powiedzmy, kompromisem, ale oczywiście w opisie było zaznaczone, że jakość tego przetwornika jest dosyć słaba. A tak, a tu mamy pana magistra inżyniera, no, który delikatnie mówiąc, w porównaniu do mojej wiedzy miał wiedzę żenującą. Wróćmy do stabilizatora. Się może pokuszę nawet, żeby notę katalogową tego stabilizatora wziąć. Nie chcę mi się czytać całego tego artykułu. Kto chce, może próbować znaleźć to w internecie. Raczej są to dostępne. Ja mam po prostu swego czasu, jak to czasopismo upadało, kupiłem płytę z wszystkimi rocznikami. No nie wiem, do kogo aktualnie należą prawa autorskie. Nie wiem, czy mogę to publicznie udostępnić takie te artykuły, te PDF-y. Nie chcę tu po prostu, żeby ktoś tam się później czepiał, więc na własną rękę musicie szukać. No, macie tu numer 3/95. Ale teraz tak, co do tego stabilizatora. LM350 jest 3 amperowy, tyle na pamięć to znam, ale ile mocy się na nim wydzieli? No policzmy. Mamy powiedzmy na wyjściu ustawione, a nie będzie 1 V. Albo, żeby było śmiesznie, sprawdzamy sobie jakąś tam przetwornicę podwyższającą działającą od 0,6 V.
Na wejściu, żeby uzyskać te 30 V w maksie, tu mamy zapisane, że 40 V, tak? 40 V minus 0,6. Te 40 to ono spadnie z pewnością, a na pewno w tamtych czasach spadło, bo tam trioidalne wtedy były raczej, no tak, dopiero się pojawiały, nie były tak popularne. Teraz to w zasadzie wszystko trioidalne, więc to napięcie pewnie by spadło przy pełnym prądzie. Te z 5 V to spoko by spadło. Czyli różnica napięć 34 V, mnożymy to przez 3 ampery, 103 W. No i ja już widzę problem. No, aby dokładnie tutaj to przeanalizować, trzeba by się wgłębić w te szczegóły. Teraz zobaczymy, ile w ogóle ten LM ma mocy. Bo kwestia radiatora i tak dalej, to powiedzmy, że to jest problem konstrukcji. A i nie to kliknąłem, a nawet to. Tylko już tak, 350, one są w obudowach różnych? Nie, chyba nie. Chyba tylko te o 220, jak pamiętam. No dobrze, szukamy. Chce mi się tak tu dokładniej tego czytać. Ale jaką on moc dopuszcza w ogóle? To by trzeba szukać w typowych maksimum. No wiadomo, że go nie spalimy, tak? Bo ma wewnętrzne ograniczenie tej mocy, ale do jakiej wartości? No jakoś nie widzę, no. No nie wiem, czy ja po sobocie nie widzę.
Tu mamy tam w jakichś warunkach, 25 W tej mocy. No powiem, że tu mam teraz, może coś znajdziemy. Tu mamy podpowiedź. Maksymalny prąd względem różnicy napięć, tak? No to popatrzmy. 3 ampery przy różnicy te 30, powiedzmy 35 V. No tak wstępnie wygląda to, że da się z niego wycisnąć. No kto chce się tu dalej zagłębiać w szczegóły. O, zobaczcie, podobne rozwiązanie jak z LM317. Czyli ograniczenie prądu, ograniczenie napięcia, ale zauważcie, prąd maksymalny 1,5 ampera z niby tych trzech dopuszczalnych. No naprawdę, kto chce, może dokładnie tą notę przeanalizować, ale dla mnie już pewną wskazówką, że ta konstrukcja z praktycznego elektryka to raczej bzdura, to jest chociażby tutaj ten przykład, tak? Który jasno sugeruje, że i tu mamy 25 V, a nie 30, przy wejściowym 32, a nie 40 V, to maksymalny prąd jest 1,5 ampera, czy tak, 1,5 ampera. Śmiem twierdzić, że gdy damy tu 40, to zjedziemy do 1 ampera. No trzeba wnikliwie tą notę tutaj przeanalizować, czego, jak się domyślam, pan magister inżynier po prostu nie zrobił. Nie zrobił i tu już ma, no, na wstępie tutaj jest niezła babuła. To druga babuła. Dla usprawiedliwienia to mogę powiedzieć, właściwie no to nie wiem, czy to jest usprawiedliwienie, że w elektronice praktycznej, czyli czasopiśmie niby dla profesjonalistów, to już na pewno było pod Po tak 2000, bliżej 20 w tych okolicach, dokładnie nie pamiętam, też ktoś użył 16-bitowego takiego przetwornika tego rodzaju. Gdy zwróciłem na to uwagę autorowi, to uzyskałem odpowiedź, że u niego wszystko działa. No tak, u niego działa, ale czy on to testował, czy to napięcie po godzinie jest takie samo, jak ustawione pierwotnie? Wątpię, bo też te zmiany nie będą duże, więc może nawet nie ma czym tego zmierzyć. Inna rzecz, że tak jak wspominałem, czy ten kod binarny podany tu na wejście odpowiada temu, co powinno być na wyjściu, czyli czy przetwornik jest liniowy. Tam pamiętam, że to była regulacja nie w zasilaczu, tylko do, zdaje się, regulacja napięcia diod pojemnościowych w jakiejś tam głowicy, nie wiem, czy jakiejś radiostacji, radia, no nie pamiętam. No i to jest tak, że to generalnie zadziała, zwłaszcza w sprzęcie radiowym. A dlaczego? Jeżeli nam pływają tutaj te ostatnie bity, to tam mamy układ automatycznej regulacji częstotliwości, który będzie korygował te nasze niedokładności. Druga rzecz, jeżeli coś jest nieliniowe, czyli mamy taką sytuację, to spróbuję to nakreślić. Gdzieś miałem w ogóle fajny film na YouTubie, gdzie ładnie było wytłumaczone i pokazane, jak to jest z tymi nieliniowościami. Korzystając z arkusza kalkulacyjnego robił to jakiś tam człowiek. Więc tak, jeśli tu mamy, powiedzmy, tu jest kod binarny, tu napięcie wyjściowe, to w wypadku, gdy mamy liniowy układ, to każde kolejne wartości zakładamy, że dajemy od 0 do max. Dadzą nam prostą linię. Ona może być różnie nachylona, ale ona będzie prosta. Natomiast jeżeli coś będzie miało jakąś nieliniowość, to to będzie wyglądało, no powiedzmy tak, w grubej przesadzie, mniej więcej w ten sposób. O. Także tu jest dobrze, tu jest dobrze, na środku nawet może być dobrze, zależy jak to się nam ułoży, ale już tu będą odchyłki jakieś. No i teraz Jeżeli mamy to w jakimś tam tej regulacji skali tej radiowej, to trzeba zauważyć, że i tak prędzej czy później osiągniemy jakąś tą wartość, którą chcemy. No na przykład w tym zasilaczu też, regulując góra-dół, osiągniemy każdą z tych wartości, która nas interesuje. Problem jednak polega na tym, że gdy z klawiatury wpiszemy wartość jakąś tam, powiedzmy, że 100, tu sobie wpisujemy 100 i te 100 powinno być tu, a my te 100 mamy tu, czyli inną wartość, na przykład napięcia, prądu, co by tam nie było. No i tu już nie jest tak kolorowo, czyli że ta rozdzielczość, no tu trochę źle napisałem, znaczy 100 otrzymujemy tu, czyli w praktyce na przykład, nie wiem, 105. O. Oczywiście jest taki tam przykład. Próbowałem w ciągu 30 sekund powiedzieć to, co tam człowiek nagrał film trwający, zdaje się, pół godziny. I pokazywał na arkuszu kalkulacyjnym, tworzył wykresy właśnie, co się dzieje, dlaczego to jest zły pomysł takie przetworniki. One są dobre do kilku bitów, powiedzmy tam tych 4, 5, ale nie więcej. Później można to zbudować, jak się uprze, tak, ale będzie to bardzo drogie. No także, jak widzicie, szukając czegoś tam, trafiłem na materiał do innego filmu. Jeśli chcecie tu, no, żebym rozszerzył zagadnienie dokładnie tego zasilacza, nie widzę problemu, ja sobie przeczytam dokładnie, co tutaj człowiek pisze, znaczy napisał, częsty błąd językowy, czyli co tam napisał i mogę się do tego odnieść. No, w każdym razie, że tak mówię, pierwszy rzut oka i dwie rzeczy, które od razu rażą, czyli to i to. To byłoby na tyle w temacie tych błędów, a w następnym filmie będzie już poruszone to, co chciałem, czyli będzie dotyczyło zmniejszenia straty mocy w zasilaczach liniowych. Do widzenia, do zobaczenia.